Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single
Ale się cieszę. Udało mi się dostać na zawody. Kiedy zrobiłam sobie wtedy z tymi nogami krzywdę, już się bałam, że mi się nie uda. Cieszymy się razem z tobą, Aurora. Ja tam się trochę stresuję. Nie ma czego, burza. Jak wystąpisz źle, nic się nie stanie. To są twoje drugie zawody. Moje to pierwsze. Ja jestem dobra w krosie, ale też się trochę <laughs> jednak boję. Wiesz, tak to już bywa. A, trzeba tylko czekać, aż przyjdą po nas ludzie. Ej, słyszeliście, jaka będzie pierwsza konkurencja? Ty już jesteś ubrana? No wiesz, no tak, moja pani dopilnowała tego. <laughs> Hehe, zaraz idziemy trenować. No dobra, mniejsza z tym. Jaka będzie pierwsza dyscyplina? Pierwsza będzie ujeżdżanie. Idziesz? Chyba tak, chociaż nie wiem. Nie wiem, kto idzie z nas na ujeżdżanie. Ja idę na pokaz piękności. <laughs> Hehehe. Nie dziwię się. Ty jesteś takim tutaj najładniejszym ogierem. Czyli chyba ja pójdę na ujeżdżanie. No dobra, pewnie zaraz po mnie przyjdzie Sara. Pewnie tak. Luna! O, pani mnie woła. Dobra, ja już się będę zbierać. Pa, Luna. Pa. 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 Ciekawa rozgrzewka. Masz rację, Aurora. Nie ma to jak biegać sobie po polanie. Pobiegniemy do tamtego wzgórza i wracamy. To jeszcze daleka droga przed nami. A zawody zaczynają się za pół godziny. To prawda. Ach, oby się udały. Co jest? Nie wiem, w którą stronę iść. Są dwie drogi. Wybrać tą? A może tą? Chyba tą. Wielkie zawody.
Zostały przerwane z powodu gwałtownej nawałnicy śnieżnej. No, zawody miały się rozpocząć dzisiaj około godziny 18, lecz zostały przełożone na jutrzejszy dzień, także koło tej godziny. Jeśli pogoda nie dopisze znowu, mogą zostać odwołane całkowicie lub przełożone na kolejny dzień. Za wiele niedogodności bardzo przepraszamy wszystkich oraz wszelkie odszkodowania dostaną ci, co zakupili już bilety. Prosimy się nie martwić, ponieważ zawody przy odpowiednich warunkach zostaną odnowione. Nawałnica nadeszła z północy. Zdarzyło się to podczas treningu, 10 minut przed rozpoczęciem zawodu. Za mną widzicie właśnie to, co się dzieje. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do innych naszych filmów wiadomości. Dziękujemy, do widzenia. Idzie tam taka chmura. O, już mocniej pada. O, śnieg z deszczem. O, śnieg.